Dzisiaj zapraszam Was na opening boxa z mojej młodości. Cześć, z tej strony Ivy, witam się dzisiaj z Wami jak zawsze bardzo serdecznie. Dzisiaj na tapet wjeżdża takie nietypowe połączenie, jak wiecie, ja lubię takie nietypowe połączenia. Po co otwierać coś i ograniczać się, prawda? Jeżeli mamy do wyboru coś tak fajnego, jak w tym przypadku Electroda, który może nie tylko mi, ale części z Was kojarzy się z tym takim niechlubnym bossem, konkretnie hisuańskiego Electroda, bo tutaj nie uwzględniłam, ale umówmy się, czy znacie bardziej polskiego Pokemona niż ten tradycyjny Electrode biało-czerwony. Później zamienili go nieco drewnianej wersji, ale to znowu przynosi mi na myśl Kazimierza Wielkiego, który zastał Polskę drewnianą, a zostawił, no nie wiem, białą. <laughs> W tym przypadku. Ale okej, obiecałam Wam tutaj dość nietypowe połączenie, więc jako drugi produkt wjeżdża małe, słodkie pudełeczko z Champions Patha. Ale nie dajcie się zwieść pozorom. To, że jest małe, to nie znaczy, że jego zawartość jest słaba. Jest wręcz odwrotnie. Box reprezentuje Gym Hulbury, na którego czele stoi Nessa, którą zaraz Wam tutaj pokażę i przy okazji z którą się zmierzę. Dlatego, że z tego boxa jest do wyciągnięcia, tak, wy już dobrze wiecie, Charizard. Ja się już tutaj totalnie jaram, bo w życiu nie otworzyłam nic z Champions Patha, to będzie debiut, kolejny debiut na tym kanale. Oczywiście tymi boksami zostałam obdarowana przez Pokeshop kropka p l, zatem wielkie dzięki, a was, kochani, odsyłam do robienia tam zakupów. Link znajdziecie w opisie i na hasło Ivy pięć procent rabatu. No, to teraz przechodzimy już do otwieranka. Dobra, kochani, nietypowo zaczniemy od czegoś większego, a to dlatego, że mamy tutaj produkt z kategorii trochę większy i oprócz tego mamy miks fajnych boosterów. Mam już tutaj ostrość, więc mogę Wam pokazać mniej więcej, jak się to prezentuje z przodu, z tyłu, na bokach. Yeah! Nastąpiło uroczyste zwolnienie blokady, a teraz następuje prezentacja promek. Mamy tutaj pierwszego hisuańskiego Electroda V, który z wielkim szczęściem uśmiecha się do nas, jest bardzo radosny, bardzo miła dla oka karta. <laughs> Nie, tak szczerze mówiąc, to dla mnie nie robi jakiegoś szczególnego wrażenia. A tutaj mamy reprezentanta, który ma dość znajome dla wszystkich Polaków barwy, czyli zwykły Electrode z kulczanym holo. Patrzę tutaj tak z ukradka, czy jakieś kulczane holo skrywa tutaj swirle, ale tak z tego co widzę, to nie za bardzo. A i oczywiście czym byłby pełnoprawny box bez pełnoprawnej karty Jumbo. A jeśli chodzi o przekrój boosterków, mamy tutaj fajny miks, bo mamy Lost Origin, Astral Radiance, który, jeżeli śledzicie moje poczynania na tym kanale, całkiem nieźle mi dropił. Lost Origin po raz drugi i Brilliant Stars, więc wy już pewnie wiecie, który booster wleci jako ostatni. W dzisiejszym odcinku, myślę, postawimy na takie trochę urozmaicenie. Najpierw otworzymy sobie te boostery z hisuańskiego Electroda. Nie, to nie służy temu, że pomyliłabym się i nie wiedziała, które to które.
Haha, po prostu walczę tutaj o lepszy watch time. Pierwszy kodzik dla uważnego widza. I kochani, jak większość pewnie z Was się orientuje na swoim kanale, czynię coś takiego jak ankiety. To znaczy w zakładce społeczność staram się co tydzień taką umieścić i podczas ostatniej umieściłam między innymi nie Inamurosa V, <laughs> ale wzmiankę o pewnej grze na Game Boya, to znaczy Pokemon T C G. I kochani, nie uwierzycie, ja jak zobaczyłam, to totalnie śmiechłam. Mamy tutaj Radiant Gardevoir, więc tutaj e, raczej się cieszę niż śmiechłam, bo teraz Astral Radiance. Okazało się, kochani, że wyjdzie ta gra na Switcha. Wydaje mi się, że to będzie mieć taki format jak kiedyś na trzy D S-ie była możliwość grania między innymi w Pokemon Yellow, tam chyba za cztery dyszki to wychodziło, czy dziesięć euro. Charizard's Brilliant Stars. W każdym razie mega śmiesznie się złożyło, bo naprawdę nabrałam szczerej ochoty, żeby powrócić do tej gry. I tu proszę, będę mieć okazję odtworzyć ją na formacie Switcha. No i kochani, przechodzimy do dzisiejszej wisienki na tym całym ivy'owym torcie, to znaczy do boksa z Champions Patha. Typ zdobienia przypomina mi dość ten z Crown Zenith, to znaczy, że jest tak na bogato, dużo się świeci, dużo się dzieje. Tutaj mamy oczywiście Nessę, a tutaj tego Drednaw, który oczywiście bardzo nam się z Nessą kojarzy, jako że jest to jej Pokemon. Ale mamy tutaj do wyciągnięcia między innymi, no, dwa takie lepsze Charizardy, z czego jeden na Card Markecie tak przebija średnio ponad sto euro. Jeśli chodzi o sam format tego boksa, mega przypomina mi pinboxy, tylko tutaj zamiast powiedzmy tej odznaki, wow, jak to w ogóle się fajnie trzyma, zaraz zobaczymy jak konkretniej, więc w formie przypinki, tym lepiej. Wow, fajnie by było tak zgromadzić wszystkie osiem oznak, a potem szpanować do wszystkich. Albo dobra, umówmy się, kto popatrzyłby na mnie jak na poważnego człowieka, jeśli bym zrobiła to, o czym właśnie mówię. Myślę, że to spełnienie najdzikszych marzeń każdego jednego młodego trenera. No, tego starszego być może również. I zaczęłam mówić, że format mega przypomina mi pinboxy, które swoją drogą uwielbiam. Uważam, że jest to taki produkt konkret. Mamy trzy konkretne boosterki, wtedy pinboxy, no to pamiętam Shining Fates, tutaj mamy Champions Path, więc ha, ha, ha. Ale okej, przechodząc już do konkretów, mamy tutaj reprezentanta Drednaw, oczywiście karta typu promo wraz z holo kulczanym tak zwanym. Z wielką złością rozwalił on tutaj gałązkę. Na pewno z tego drewna skorzystałyby bibarele, czy też y, polskie tutaj bobry. <laughs> Wszystkie boostery mamy tutaj z Alcremie. I szczerze mówiąc, nie wiem, tak w mojej głowie zapamiętało mi się, że Champions Path jest jakoś reprezentowany przez Cynthię i Garchompa i jakieś to musiało być moje zdziwienie, gdy dzisiaj ogarnęłam, że tutaj nie ma nawet śladu ani po Cynthii, ani po Garchompie. Oczywiście Champions Path, jeden z pierwszych setów z ery Sword and Shield, więc myślę, że z czasem nabierze on jeszcze na większym znaczeniu. Ale co ciekawe, już z tej perspektywy jest to nie lada gratka, jako że tych boksów jest już coraz, coraz mniej. Dobra, przemieszamy tutaj i tak randomowo weźmiemy ten na ostatni odcinek. Dobra, ten będzie ostatni. Co oczywiście na samym początku mogę powiedzieć, w każdym jednym dodatku praktycznie jest inne odczucie, jeśli chodzi o grubość tych kart i o folię. Tutaj mamy więcej luzów w boosterku. Jaki śliczny Vulpix! Jej! O, i karty są takie bardziej śliskie, takie grubsze. Tak, to jest dobre określenie. Najlepsze, jakie jestem w stanie teraz dla Was znaleźć, więc poprzyglądajmy się ilustracjom, jeszcze stare energie. Teraz z tej perspektywy wyglądają na takie dość puste. A swoją drogą Suspicious Food Tin ma taką złotą alternatywę i wiecie co, jak na to, że z tej puszki wydziela się fioletowy dymek, wydaje się, że jego zawartość jest taka nie do końca ciekawa i ten prześliczny Vulpix, ten Machop też swoją drogą niczego sobie, ale tutaj już zaliczamy troszeczkę regres, oczywiście jak zawsze mieszanka różnych stylów i ostatnie miejsce, nie, okłamałam Was, teraz będzie ostatnie miejsce. No i przynajmniej jakaś tam holo wpadła. Tak sobie teraz myślę, że jeżeli w prawdziwym świecie, to powiedzmy, mielibyśmy się bić, to znaczy toczyć pojedynki o odznaki i wyglądałoby to w taki sposób, że kto wyciągnie lepszy drop, ty czy ten gym trainer, to ja w zasadzie chyba nigdy nie zdobyłabym ani jednej odznaki Alcremie V Max! Piękny, on mnie aż tutaj uderzył tym swoim światłem. V Max to V Max, zawsze lepiej niż wpadnie on niż zwykłe holo. Tradycją tego kanału ostatni booster, jestem honorowym, zatem i przywołujemy tutaj Charizarda. Indianie mają swoje sposoby, żeby przyciągnąć deszcz, ale wy, widzowie, możecie mi napisać w komentarzu, czy macie jakiś swój sposób, żeby przyciągnąć na przykład takiego Charizarda. Swoją drogą teraz niechlubnie wykorzystam chwilę, żeby zaprosić Was na live, który odbędzie się w przyszłą niedzielę dziewiętnastego lutego o godzinie dziewiętnastej. Co zrobimy? Otworzymy sobie coś fajnego, posiedzimy, pośmiejemy. Mam nadzieję, że będzie fajnie i że uraczycie mnie swoją obecnością. Dzięki! Pa! Więc kochani, jesteśmy już w honorowym boosterze. Nie chciałam uderzyć telefonu, ale mamy tutaj dość sporo trainerów. Trzech pod rząd. Czy Ivy uda się dzisiaj, kolejny trainer, złowić odznakę Hulbury? Czy Dredno i Nessa mnie pokonają? Tego dowiecie się właśnie teraz. <laughs> Okej, można powiedzieć, że tutaj sobie wykrakałam tego trainera, ale widzieliście, co jedna karta to był praktycznie trainer. Jak widzicie, kochani, sama mianowałam się odznaką Hulbury Gymu. A wy, jeżeli wam się filmik podobał, proszę pozostawcie łapkę w górę. Nie wiem jakim to cudem, ale taka część z was ten kanał ogląda, ale go nie subskrybuje. Dlatego czym prędzej zachęcam was do subskrypcji. W końcu musimy przebić te dwa tysiące. A i co najważniejsze, mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!
Zapomniałam najpierw zrobić miniatury, nim zrobiłam to swoim włosom, ale swoją drogą chyba mi całkiem nieźle w takim kolorku, co? Czekam, aż Billie Eilish się tym zainspiruje i wszystkie nastolatki będą chciały mieć takie włosy, jak ja mam teraz. Nie wiem, dajcie mi znać, co myślicie. Dzięki! Pa!